Witajcie kochani. Dzisiaj witam Was z domu. Tak postaram się króciutko. Wróciłam niedawno ze spaceru i tam w naturze chciałam nagrać dla Was coś, znaczy coś konkretnego, ale słuchajcie, było tak zimno, że nie mogłam mówić, nie mogłam się skupić, więc teraz tak postaram się szybciutko. Przychodzę do Was z takim tematem, który w ostatnim czasie pojawiał się w mojej przestrzeni i, i jest, był poruszany przez głównie mężczyzn, ale również kobiety. I powiem na wstępie, że ten temat to jest jeden z wielu, który będzie się pojawiał indywidualnie, ale indywidualnie i też grupowo. Przepraszam, coś mi tu w telefonie wskoczyło, ale też grupowo, kolektywnie, jak gdyby, ale mówię w różnych grupach, więc tych tematów będzie trochę, będą takie głębokie, po prostu tego, takie tematy, które tego wymagają. I te tematy mm, mają nam posłużyć jako trampolina do wybicia się tutaj jeszcze w, w tej materii, tutaj w tej starej ziemi, która już odchodzi, a nowa już jest wielu w nas, ale gdzieś tam jeszcze w jakimś stopniu ta stara jest w każdym z nas i, i te tematy, które tego potrzebują, żeby jak gdyby ta nowa przestrzeń, która się przed nami otwiera, była czysta, była prawdą, bo nie może tam być żadnych zgrzytów, żadnych nieprawidłowości, czegoś nieharmonijnego. Nie zabieramy tego ze, ze sobą tematów, wiecie, takich starych rzeczy. Wchodzimy po prostu Bez walizek. Wchodzimy tak, jak stoimy, tak? I zostawiamy wszystko za sobą. Więc to tak na, na, na tej zasadzie, żeby przybliżyć. I jednym z takich tematów to ten, o którym wspominałam, poruszany, tak jak mówię, przez większość mężczyzn, znaczy większość, no wyda- tak ja przynajmniej tego doświadczam, że więcej mężczyzn porusza, bo to ich dotyczy, tak im się wydaje, że to tylko ich dotyczy, niż kobiet. A ten temat to jest męskość i pytanie, czym jest męskość. Więc słuchajcie, tak jak mówię, jest to temat do odbicia się wzwyż, na powierzchni. My, czy mężczyźni, czy kobiety, mamy się w, nie uczepiać znowu tego, tylko potraktować właśnie jako tą trampolinę, żeby się odbić, po to, żeby potem zejść głęboko w siebie, do miejsc, do miejsca, o którym wcześniej nie zdawaliśmy sobie sprawy, że ono istnieje. Tam dotknąć naszych głębokich ran i dosłownie umrzeć za życia. I to powoduje, że my się transformujemy. Kiedy tam będziemy przede wszystkim, to my będziemy o tym wiedzieć, nie będziemy mieć wątpliwości. Jeżeli te wątpliwości będą się pojawiały, to znaczy, że to jeszcze nie jest to miejsce, że to jest tylko gdzieś tam po, balansowanie po powierzchni i za moment znowu to gdzieś tam wyjdzie, tak? A może wyjść dosyć szybko, więc trampolina do góry, te tematy, głęboko w dół, umieramy za życia, spotykamy się z, z tą tak zwaną naszą ciemnością, szczerze, prawdziwie musimy ją pokochać, ale to nie ma być z umysłu, to ma być prawdziwe, bo przestrzeń wszystko, wiecie, już o tym mówiłam, zresztą wy to pewnie wiecie, to jest wszystko tak subtelne, tak czułe, że tam nie da się oszukać, nie da się po prostu inaczej przez to przebrnąć, żeby dokonała się ta alchemia, ta transformacja, czy ta, ta przemiana ołowiu w złoto i tym samym poszerzenia się i wkroczenia w to nowe, dopóki, tutaj ruszam kamerką, ale mam nadzieję, że tam jakoś to będzie widać, więc tak śpieszę się, bo tam różne tematy się zaraz mi tu zbliżają.
Czekam też na kogoś, więc, więc co? Chcę Wam to przekazać, że nie uczepiać się tego, tylko potraktować to jako trampolinę. Nie, wiecie, żeby znowu nie było, że to jest temat, który ktoś chce tak wejść, że chce tym żyć i rozkminiać go tutaj na powierzchni. Nie na powierzchni. To, to nie przyniesie efektu. Głęboko w dół. Dobra, jeszcze kwestia, która z tym jest związana, to, że w tej nowej ziemi nie ma rozgraniczenia i to nie dotyczy tylko mężczyzn, tak? Nie ma rozgraniczenia na męskie, żeńskie, kobieta, mężczyzna. Wszystko jest jedno. I tak samo tu jeszcze w tym nowym świecie dotyczy to mężczyzn i kobiet i tą męskością to jest tak naprawdę wrażliwość, to jest ta wrażliwość, na którą składa, wrażliwość, ale nie postrzegana tak jak do tej pory była postrzegana w, jeszcze w tej starej ziemi, tylko e, kolejne jej warstwy i kolejne jej głębokości, e, które osiągamy poprzez to, że właśnie w, schodzimy w dół, e, jest w nas ta prawda, czysta prawda, klarowność, jest pokora, słuchajcie, jest miłość, miłość do, do, do tego tak zwanego ciemnego, tej ciemnej naszej strony, takie i no i umknęło mi, co chciałam powiedzieć. W każdym razie mówię, nie ma tego rozgraniczenia kobieta, mężczyzna, że to dotyczy jednego drugiego, bo to dotyczy, to nie jest tylko powierzchowne, że to jest tylko jeden temat, tak? Więc jak się sięga do tych głębokości swoich, to wtedy to się czuje, to się wie, że to jest to i wkraczamy wtedy w nowe, tak? To nie jest, mówię, jedyna rzecz, tego będzie więcej, warstwowo kolejne, jedna po, po, po drugiej tak, rzeczy będą się zadziewały. Tak samo możemy umierać tutaj za życia nie tylko jeden raz, tak jak ja tego doświadczałam do tej pory, to było kilka razy. Różnych kwestii to dotyczyło, czasami te kwestie się łączyły, zazębiały.
I tak może być, bo w przestrzeni jest wszystko połączone, te tematy ze sobą też. Więc hmm, no dobra, to chyba byłoby tyle na ten temat. Najwyżej jeszcze coś tam yy, yy, dopowiem któregoś razu, yy, bo wiecie co, yy, teraz mi tam umknęło, co tam jeszcze chciałam powiedzieć. Yy, czyli tak, wszystko jest jedno yy, na tej nowej ziemi, wszystko jest yy, prawdą, czystością. A, i ta wrażliwość, o której mówiłam, ta wrażliwość to jest męskość, ale to zarówno jest męskość i żeńsko-, żeńskość, czyli jedno, tak? I na tą wrażliwość składa się właśnie, tak jak mówiłam jeszcze, to mówiłam, ale jeszcze to powtórzę, bo czuję, że mam to powiedzieć, yy, yy, że, że, yy, że to jest właśnie yy, to, co jak docieramy do tej głębi, to co odkrywamy i to, jacy się stajemy przy tym, e, czyli właśnie e, mówię, pełni miłości, pełni pokory, pełni zrozumienia. E, ta wrażliwość to też jest odwaga, tak? Czyli to, co teraz jest postrzegane jako cecha męska, e, ale kobiety też to mają teraz, powiedzmy jeszcze w tej, e, tej, e, w, w tym starym świecie, bo ja zawsze byłam odważna, e, zawsze miałam bardzo dużo tej energii męskiej, e, więc to nie jest tylko domena mężczyzn, ale na tą wrażliwość, żeby być takim prawdziwie wrażliwym, czułym, to właśnie e, jednym ze składników, e, składowych tego to jest właśnie ta odwaga, e, takie męstwo, e, taki, e, wiecie, taka, mm, mm, e, no, mm, taka siła, moc, słuchajcie, e, bo to jest potrzebne do tego, żeby we-, zejść w dół. Więc męskość to ta wrażliwość, a ta wrażliwość jest wielowymiarowa, e, wielozmysłowa, bo nie dotyczy tylko tych naszych pięciu zmysłów, tylko tych naszych takich głębszych, jak gdyby pokładów i warstw, e, e, przemiany, odkrywania siebie. No i dobra, tyle chyba. E, mam nadzieję, że jakoś tak w miarę składnie, ale, e, coś tam z tego wyciągniecie, e, że pomoże Wam to, e, przejść, e, przez to i mężczyznom, i kobietom, bo mówię, wszystko jest jedno. I to jest cudowne, że nie ma tego rozróżnienia, nie ma tego podziału w pewnym momencie. Oczywiście my jeszcze balansujemy gdzieś tam pomiędzy jednym a drugim, bardziej lub mniej, częściej lub rzadziej. Mm, y, Ale tak jak ja, my już tym żyjemy, tak? I wiem, że wielu z nas już tym żyje. E, no, także, bo już ktoś tam do mnie dzwoni, do drzwi. E, wszystkiego pięknego, cudownego, ciepłego dnia. Kocham Was bardzo. Do następnego usłyszenia. Pa!